Drodzy Państwo, oprócz kominków możemy również zastosować naszą automatykę w tak zwanych popularnych kozach, piecykach żeliwnych, które idealnie współpracują z naszą automatyką. Ona wyposażona jest w przepustnicę, która doprowadza powietrze oraz termoparę, która powoduje to, że poprzez współpracę ze sterownikiem odpowiednio ustawia przepustnicę i ta przepustnica już później reguluje procesem spalania, który jest bardzo ekonomiczny, pilnuje tego, żeby była odpowiednia strefa żarzenia, czyli wydłużenie tego całego procesu i oczywiście jesteśmy zadowoleni, bo nie musimy cały czas tam ruszać wszelkiego rodzaju urządzeniami, które otwierają, zamykają, tylko to po prostu czyni się samodzielnie poprzez tą elektronikę, poprzez tą automatykę. Osoby zainteresowane zapraszamy na naszą stronę tatarek.com.pl.